Lista to kolejny bardzo ważny typ w Pythonie. Do tej pory nie mieliśmy jeszcze okazji jej zastosować, co oczywiście zaraz się zmieni. Listy w Pythonie są bardzo podobne do tych, które tworzymy na własny użytek w życiu codziennym. Listy zakupów, listy zadań do wykonania, listy rzeczy do spakowania itd. Tego rodzaju listy grupują nam wiele różnych elementów. Tak więc przykładowo chleb, jabłka i pomarańcze będą zgrupowane razem na liście jako zakupy, a czapka, plecak i bidon jako rzeczy na wycieczkę rowerową. Dokładnie w ten sam sposób typ list w Pythonie pozwala nam zgrupować pewne wartości razem w określonej przez nas kolejności. Tworzone przez nas listy zapisujemy w różny sposób. Używamy do tego celu myślników, kropek, cyfr, liter, wymieniając sobie kolejne elementy po prostu. I w Pythonie listę tworzymy, wypisując jej elementy po przecinku pomiędzy kwadratowymi nawiasami. W ten sposób to wygląda. Tak więc, jeżeli mamy tutaj przykładowo listę zakupów w Pythonie, no to możemy nazwać ją właśnie jako listę zakupów. Mamy zmienną, która się nazywa w ten sposób i przypisujemy do niej wartość. Pomiędzy kwadratowymi nawiasami przypisujemy listę kolejnych elementów, rozdzielając każdy jeden od następnego przecinkiem i tutaj mamy te nasze następne wartości. Jeżeli uruchomimy sobie taki skrypt, no to zobaczymy, co nam tu Python wypisze. O, jest lista zakupów. Tak, także nasz print wypisał ją poprawnie. Lista zakupów i wszystkie elementy, które tu podaliśmy, zostały wypisane na liście. Kolejną rzeczą może być lista wydatków przykładowo. Tak więc możemy sobie odkomentować ten kawałek kodu i zobaczymy, jakby wyglądała lista wydatków. Ciach. Również wszystko się nam ładnie wypisało. Mamy jakieś elementy na liście, powiedzmy, że to są wydatki, przykładowo, nie wiem, za prąd, za jakieś tam rata kredytu i opłaty inne mieszkaniowe. Tak więc jak widzicie, lista może zawierać elementy, które są stringami, ale może też zawierać liczby. W tym wypadku są to floaty. Możemy też sobie bez problemu zrobić listę taką mieszaną, czyli listę, która zawiera elementy zarówno typu string, jak i typu int, jak i typu float i jakie tu jeszcze byśmy chcieli sobie różne typy dodać. Wszystko jest tutaj dozwolone. Moglibyśmy też nawet dodać sobie, o, taką wypiszemy, możemy sobie dodać też na przykład jako kolejny element jakąś następną listę tutaj w środku.
O, na przykład w taki sposób. Mamy listę, która zawiera różne elementy i zawiera w sobie też kolejną listę. Tak jak już de facto pokazałem tutaj w tym przykładzie, jeżeli lista jest krótka, to możemy ją zapisać sobie w taki sposób, w jednej linijce po prostu de facto ten zapis jest taki sam, to znaczy mamy w nawiasach kwadratowych, mamy ujęte poszczególne elementy, rozdzielone są przecinkiem. No i tutaj to, co jest ważne, to ponieważ w programowaniu w Pythonie zwłaszcza czasami różne wcięcia, różne znaki są kluczowe, no to to, czy zrobimy tutaj to w ten sposób, że zrobimy to od nowej linii, każdy element w tej liście, czy zrobimy wszystko w jednej linijce, tak jak w tym przykładzie, to nie ma w ogóle znaczenia. Tak więc możemy to robić w taki sposób, czy w taki. Chodzi tu tylko o czytelność. Jeżeli lista jest długa, to zwyczajowo rozpoczyna się w ten sposób, że każdy element znajduje się w nowej linii, po to, żeby była bardziej czytelna. I możemy sobie również stworzyć coś takiego jak pusta lista, czyli taką listę, której jeżeli nie nadamy żadnego elementu, czyli po prostu stworzymy zmienną, do niej przypiszemy listę, ale pustą tu w środku, no to będziemy mieli pustą listę, która wygląda dokładnie tak samo jak pusta lista po prostu przy inicjalizacji. Jak powiedzieliśmy sobie już wcześniej, lista zawiera elementy, które są zapisane w pewnej kolejności. Tak? Czyli jeżeli robimy listę zakupów, no to mamy na niej jakieś coś, co jest pierwsze na tej liście, drugie, trzecie, czwarte. To może mieć jakieś znaczenie czasami, a czasami może nie mieć. No i jak widzieliście, Python pamięta kolejność, w jakiej zostały podane elementy i w tym samym porządku je wypisuje. Czyli w ten sam sposób, jak utworzyliśmy w jakiejś kolejności listę, to w tej samej kolejności elementy są wypisywane. Jest to ważna właściwość, ponieważ właśnie w niektórych sytuacjach kolejność elementów na liście będzie nas interesować, będzie dla nas po prostu ważna. Przykładowo, jeżeli byśmy poprosili sobie kogoś, żeby podczas wizyty w sklepie kupił nasze ulubione lody, no to możemy powiedzieć, że chcielibyśmy malinowe lody. Ale ponieważ wiemy, że często tych malinowych akurat nie ma, no to od razu dopowiadamy, że gdyby nie było, to weź proszę truskawkowe. A jak tych też nie będzie, no to weź czekoladowe. I w ten sposób tworzymy listę, na której smaki lodów umieszczone są w konkretnej kolejności, od najbardziej przez nas lubianych. Oczywiście taka lista zazwyczaj zostanie przez kogoś, kto idzie do sklepu, zapamiętana, no ale gdyby miał krótką pamięć, to mógłby sobie zrobić ją i zapisać, że na początku pierwszym elementem są lody smak malinowy, potem był to smak czekoladowy, tak, i później jak truskawkowy i czekoladowy, tak? Tak więc w ten sposób moglibyśmy sobie to zapisać w świecie rzeczywistym i dokładnie w ten sam sposób możemy to zapisać w Pythonie, ponieważ Python również będzie pamiętał podaną przez nas kolejność elementów na liście. I jeżeli mamy taką kolejność, to możemy się również odwołać do konkretnego elementu listy. W Pythonie robimy to podając w kwadratowych nawiasach jego kolejność, czyli tak zwany indeks.
Czyli miejsce jakby na liście. I ważną kwestią jest to, że w programowaniu zazwyczaj numerujemy od zera, czyli pierwszy element na liście będzie posiadał indeks o numerze 0, tak? Pierwszy element ma indeks o numerze 0, drugi element ma indeks o numerze 1 i tak dalej, i tak dalej. I przykładem może być właśnie taka lista smaków lodów, czyli mamy sobie jakieś nasze ulubione smaki i tu w komentarzu napisałem, który to jest indeks na liście, tak? Także smak malinowy ma indeks 0, truskawkowy 1 i tak dalej, i tak dalej. I możemy sobie zobaczyć, że jak odkomentujemy ten kawałek i uruchomimy skrypt, to będziemy się odwoływać do poszczególnych elementów na tej liście i wypisywać te wartości, czyli ulubiony smak lodów, no to jest ten, który jest na liście ulubionych smaków jako pierwszy, czyli o indeksie 0, więc jest to malinowy. Drugi, no to tu jedynka, truskawkowy. Trzeci, czekoladowy. I zgodnie wszystkie tutaj smaki wypisaliśmy sobie, odwołując się kolejno do następujących po sobie indeksów. Co by się stało natomiast, jeżeli odwołalibyśmy się do takiego nieistniejącego elementu, czyli do, no bo tu są 0, 1, 2, 3, 4, no i elementu o indeksie 5 nie ma na naszej liście. Co się wydarzy wtedy? No, pewnie się tego spodziewaliście. Wystąpił błąd. Python powiedział nam o błędzie typu index error, czyli jest, że ten indeks, który użyliśmy, jest poza zasięgiem, poza zakresem tej listy. No po prostu takiego indeksu nie ma na tej liście, nie ma elementu o indeksie numer 5. I odmówił nam wypisania tego, no bo oczywiście nie może wypisać czegoś, czego nie ma. Kolejną rzeczą, którą możemy sobie zrobić z naszą listą, jest określenie długości listy, czyli liczby elementów, która znajduje się na tej liście. I stosujemy do tego znaną nam wcześniej funkcję wbudowaną len, czyli ta sama funkcja, która mówiła nam o długości napisu, czyli o liczbie znaków w napisie, będzie nam mówić o długości listy, czyli liczbie elementów na liście. I na naszej liście jest 5 smaków lodów. I tutaj możemy, stosując tą funkcję len, możemy sobie w jakiś sposób określić odniesienie dynamicznie, odniesienie do miejsca w liście na podstawie jej długości. Czyli jeżeli byśmy się chcieli odwołać do ostatniego elementu na liście i spróbowali powiedzieć, że no chcemy wypisać ostatni element, czyli element o tym numerze, ile jest elementów na liście, no to dostaniemy znowu błąd, ten element już nie istnieje i nie wypisze nam się on tutaj, właśnie z tego względu, że w programowaniu numerujemy listę od zera. Tak, zazwyczaj w większości języków programowania tak to wygląda również w Pythonie, to w ten sposób jest, że pierwszy element na liście jest elementem 0, więc ostatni element na liście, jeżeli lista ma 5 elementów, będzie elementem czwartym. To będzie zawsze o jeden mniejszy indeks niż jest cała długość, niż jest łączna liczba elementów na liście.
Jeżeli byśmy chcieli się dobrać do ostatniego elementu na naszej liście, to powinniśmy zrobić to w ten sposób, czyli długość listy, liczba elementów minus 1 i w kwadratowych nawiasach odwołujemy się do konkretnego indeksu. I ostatni element na liście to jest kokosowy. Smak kokosowy jest na końcu. Ponieważ w Pythonie jest wiele rzeczy zrobionych w taki sposób, żeby było nam troszkę wygodniej, no to taki zapis, który możemy sobie zrobić i możemy się w ten sposób odwołać do ostatniego elementu, albo jakbyśmy tu dali minus 2, to do przedostatniego. Możemy również zrobić w prostszy troszkę sposób, taki skrócony, i możemy odwołać się do niego, do ostatniego elementu w ten sposób, że podamy tutaj po prostu tą wartość minus 1. To jest, zobaczcie, to jest ta wartość, którą odejmujemy jakby od długości naszej listy, czyli niejako indeksujemy od drugiej strony. I może być to minus 1 albo minus 2, czyli przedostatni element. Jeżeli sobie wypiszemy, to widzicie, że ostatni element wypisany z tej funkcji print, czyli ta długość minus 1 i ostatni element wypisany po prostu jako element o indeksie minus 1, to jest to samo, to jest kokosowy. No i przedostatni element jest pistacjowy i to się zgadza z tą naszą definicją. Jeżeli byśmy sobie tutaj zobaczyli, dołożyli do tych naszych indeksów 0, 1, 2, 3, 4 indeks od drugiej strony, no to zobaczymy, że element o indeksie 4 jest tym samym, co element o indeksie minus 1. Element o indeksie 3 jest tym samym, co element o indeksie minus 2 i tak dalej, i tak dalej. Po prostu tu numerujemy od 0 do przodu, a od tyłu od minus 1 zaczynamy i zwiększamy ten minus sobie w dół jeszcze. Ta właściwość powoduje, że do tych samych elementów listy możemy się odwołać w różny sposób. Możemy przykładowo element, który jest trzeci na liście, czekoladowy, możemy powiedzieć w tej sytuacji, że to jest element o numerze 2, no i dla tej konkretnej listy będzie to też element o numerze minus 3, o indeksie minus 3. Gdyby to było więcej elementów, no to on już nie byłby elementem o indeksie minus 3, tylko na przykład minus 4 i tak dalej. No i możemy w ten sposób, na przykład możemy odwołać się do pierwszego elementu na liście, do pierwszego smaku, biorąc tą długość naszej listy i minusik dodając sobie z przodu. Czyli jeżeli mamy, no bo to jest zawsze tak, że w drugą stronę indeksujemy od minus 1, no więc minus 1, minus 2, ile tych elementów tu nie będzie, zawsze ten pierwszy to będzie minus liczba elementów na naszej liście. Więc moglibyśmy sobie w ten sposób to zrobić i jak uruchomimy, no to działa, ale przekombinowane jest, malinowy smak się nam wypisał. No bo ponieważ tu się odwołaliśmy do naszej listy i do konkretnego indeksu minus 5 w tym wypadku.
Oczywiście działałoby to też, gdybyśmy dołożyli więcej elementów, no bo odwołujemy się tutaj nie do konkretnej wartości minus 5, a do minus długość naszej listy. Niestety takie podejście no jest troszkę nieczytelne, tak? W sensie niestety, niestety, no bo jest to przekombinowane, skomplikowane. Jeżeli chodzi nam o pierwszy smak na liście, no to po prostu powinniśmy zrobić w ten sposób, tak? Czyli odwołać się do elementu zerowego, czyli do elementu, który jest pierwszy na naszej liście, a nie kombinować tutaj jakieś takie dziwne rzeczy robić, które również działają, są poprawne składniowo, no ale zdecydowanie mniej czytelne. Jak widzicie w Pythonie, odwoływanie się do kolejnych elementów listy jest bardzo wygodne. Różnego rodzaju operacje na listach często pojawiają się w kodzie programów, dlaczego w Pythonie dostępnych jest jeszcze więcej udogodnień z tym związanych. Kolejny przykład to wygodny sposób na pozyskanie wszystkich poprzednich lub wszystkich następnych elementów listy od wybranego przez nas indeksu. Technika ta nazywa się slicing i zapisuje się ją, podając indeks elementu początkowego i dwukropek z odpowiedniej strony. Tu, patrząc sobie na przykład, nie ten, ten, możemy sobie wziąć dwa ulubione nasze smaki. I teraz, żeby wziąć dwa ulubione smaki, czy to są te o indeksie 0 i 1, no to musimy wziąć wszystkie smaki, które mają indeks mniejszy niż 2, czyli te konkretnie. I w Pythonie możemy to zrobić, zapisując sobie tak, jakbyśmy się chcieli odwołać do indeksu, tu podając ten indeks graniczny, ale dokładając dodatkowo dwukropek z odpowiedniej strony, czyli jeżeli chcemy wartości, które są do tego indeksu, no to podajemy tu dwukropek z lewej strony i dostaniemy to, co jest z lewej strony, z tej strony dwukropka, czyli tutaj 0 i 1. Dwa najbardziej ulubione smaki to malinowy i truskawkowy. Alternatywnie możemy postawić dwukropek z drugiej strony i wtedy dostaniemy wszystkie smaki poza dwoma ulubionymi. Czyli to będą pozostałe trzy smaki. I zobaczcie, jeżeli chodzi o jakby to się nam sumuje do całej listy, tak? Jeżeli mamy dwukropek z lewej strony postawimy i dwójka, no to dostajemy te dwa pierwsze. Jeżeli dwukropek z prawej, to dostaniemy te trzy pozostałe. Kwestia jest taka, że musimy pamiętać sobie, że jeżeli stawiamy właśnie dwukropek z lewej strony, to dostajemy elementy, które są do tego indeksu. Czyli to są elementy, jeżeli mamy tutaj indeks 2, to dostajemy element o indeksie 0 i o indeksie 1, tak? A inaczej rzecz biorąc, dostaniemy po prostu tyle pierwszych elementów, jaka jest tutaj wartość. Jeżeli natomiast stawiamy dwukropek z prawej strony, no to dostaniemy od tego elementu o indeksie, który tu podaliśmy, włącznie z tym elementem, aż do końca naszej listy. Czyli dostaniemy wtedy 2, 3 i 4, tak? Te elementy otrzymaliśmy w tej drugiej sytuacji, a te dostajemy W pierwszym przypadku. No, można to pamiętać sobie na różny sposób, że jak z lewej strony to jest bez tego elementu, jak z prawej strony to jest z elementem o tym indeksie, albo właśnie, że jak z lewej strony, no to po prostu dostajemy tyle pierwszych elementów, jaka jest wartość, a jak z prawej to całą resztę, oprócz tylu pierwszych elementów, czyli oprócz dwóch pierwszych dostaniemy całą resztę z naszej listy. Slicing, bo to tak się nazywa ta technika właśnie cięcia listy w Pythonie za pomocą dwukropka, może działa również na indeksach ujemnych, czyli jeżeli sobie zrobimy taki przykład, no to dostaniemy dwa najmniej ulubione smaki, tak? Czyli zaczynamy od indeksu -2, czyli od tego miejsca i chcemy wszystkie elementy, które są dalej łącznie z tym elementem, tak? Więc od tego miejsca dalej, czyli to są dwa ostatnie smaki, te dwa najmniej ulubione, też bardzo fajne, ale najmniej ulubione, pistacjowy i kokosowy. Nauczyliśmy się już tworzyć listy i odwoływać do konkretnych elementów lub grup elementów następujących przed albo po jakimś konkretnym indeksie. Czyli możemy sobie wybrać z listy konkretny indeks albo taką z listę przyciąć i zrobić z niej mniejszą listę, na którą składają się elementy przed jakimś indeksem albo po jakimś indeksie. Teraz nadeszła kolej na modyfikację, czyli będziemy zmieniać nasze listy. Znowu zaczynamy od takiego przykładu, w którym mamy na początku jakąś zdefiniowaną listę ulubionych smaków lodów. Tutaj też dla przypomnienia kolejne numery indeksów. I jeżeli sobie tu będzie wypisana ta wartość, ale możemy sobie wyobrazić taką sytuację, że chcielibyśmy być zapobiegawczym i dodać do tego już naszego dość pięcioelementowej listy ulubionych smaków dodać jeszcze jeden smak awaryjny, no że jak już by nie było żadnego z tych smaków, czyli ani malinowego, truskawkowego i tak dalej, no to jeszcze żeby awaryjnie był kawowy, już w ostateczności niech będzie ten kawowy. Ok, także jeżeli uruchomimy sobie ten przykład, to zobaczcie, że dodał nam się smak kawowy, czyli najpierw mamy smaków 5, tu kokosowy, tu na końcu do naszej listy dodał się smak kawowy. Jak tego dokonaliśmy? Otóż dokonaliśmy tego stosując na naszej liście metodę append. Tak jak w przypadku stringa, napisu, widzieliście, że są różne metody, które możemy na nim wywoływać. Tak, tutaj możemy sobie dokładnie w ten sam sposób, czyli stosując tą samą składnię, że po tej naszej zmiennej dodajemy kropkę, następnie nazwę metody i w nawiasach jakieś tutaj wartości, które przekazujemy do tej metody, możemy sobie dołączyć coś do naszej listy. No i zobaczcie też, zwróćcie uwagę, w jaki sposób to się czyta wszystko fajnie, tak? Jeżeli mamy jakieś ulubione smaki, to mamy lista ulubionych smaków i do niej append, czyli dodaj element kawowy, więc no, dodajemy go i zawsze w Pythonie za pomocą metody append dodajemy nowy element na końcu naszej listy.
Tak więc, tak jak tutaj w tym przykładzie, on się pojawił jako ostatni ten awaryjny element. Jeżeli chcielibyśmy dodać element nie na końcu naszej listy, tylko chcielibyśmy go dodać w jakimś innym miejscu dowolnym wskazanym przez nas, to powinniśmy stosować nie metodę append, a metodę insert. I taka metoda insert pozwala nam na przekazanie oprócz elementu, który chcemy dodać do naszej listy, również indeksu, czyli tego miejsca, na którym ma się pojawić ten element. I pozostałe elementy zostaną po prostu przesunięte. Ten element trafi w to miejsce i pozostałe elementy, które są po nim, no to zostaną przesunięte o jeden w stronę większych indeksów. Więc tu mamy inicjalną listę smaków, potem dodaliśmy sobie kawowy, no i jeszcze dodaliśmy jagodowy na indeksie zerowym, więc to, co było indeksem zerowym wcześniej, stało się indeksem pierwszym, to, co było indeksem pierwszym, indeksem drugim i tak dalej, i tak dalej. Jak możemy coś dodawać do naszej listy, no to pewnie możemy też usuwać. No, jak najbardziej ma sens. Więc możemy stwierdzić, że chcemy usunąć sobie element o konkretnym indeksie, w tym przypadku o indeksie czwartym. Nie pamiętam, co to było. Kiedyś to był smak kokosowy, a potem to będzie smak pistacjowy, bo wcześniej tutaj dodajemy jeszcze jagodowy. Tak więc będziemy usuwać ten smak. Przy czym, tak jak widzicie, tutaj nie podajemy smaku, tylko podajemy, czy nie podajemy wartości elementu na liście, tylko podajemy konkretny indeks, który usuwamy sobie z tej listy. I używamy do tego słówka kluczowego del i potem po spacji pokazujemy, który element chcemy usunąć, tak? Czyli tak jakbyśmy się odwoływali do tego elementu, nasza lista i konkretny indeks, konkretny element i mówimy, że to chcemy usunąć. Zobaczmy, czy zadziała. No, zadziałało, zobaczcie. Tutaj nam się skróciło, został jagodowy, malinowy, truskawkowy, czekoladowy i pistacjowy, który był 0, 1, 2, 3, 4, czwartym elementem, znaczy piątym elementem o czwartym indeksie, zniknął nam z tej listy. Tak jak się tego spodziewaliśmy. Inną metodą na pozbycie się, powiedzmy, takiego elementu z listy, ale w nieco inny sposób, jest wyciągnięcie tego elementu. Czyli możemy sobie wyjąć element z listy o konkretnym indeksie. Czyli jeżeli byśmy chcieli sobie wyjąć ten element, który jest z drugim smakiem tutaj, o indeksie pierwszym, no to wywołujemy znowu na naszej zmiennej, na liście, wywołujemy metodę pop i przekazujemy, no tej metodzie przekazujemy indeks, który chcemy wyjąć. Znowu tutaj to jak najbardziej ma sens, no pop znaczy podnieś, wyjmij, tak, no, czyli wyciągamy jakby to z tej listy ten konkretny element i on jest zwracany nam, więc my go wyciągamy i dostajemy go tutaj w wyniku działania tej metody, a na liście znika z listy, no bo został z niej wyjęty.
Tak więc tu jest ten drugi smak, malinowy. No i zobaczcie, że zniknął z naszej listy. Tak więc możemy z listy wyciągnąć sobie element o konkretnym indeksie. Kolejną operacją, metodą przydatną do wykonania na liście jest usuwanie, ale po wartości. Czyli jeżeli usuwamy jakiś element z listy po indeksie konkretnym, to używamy do tego słówka kluczowego del i odwołujemy się do indeksu, który chcemy, to znaczy elementu pod tym indeksem, który chcemy usunąć. Jeżeli natomiast chcielibyśmy usunąć wszystkie elementy o jakiejś konkretnej wartości, no to używamy do tego metody remove, czyli usuń, i wywołujemy ją tak jak każdą inną metodę, mówiąc Pythonowi, co chcemy usunąć. Chcemy usunąć czekoladowy. Więc Python przejdzie sobie po naszej liście, jak znajdzie taki element, którego wartość jest taka właśnie, no to go usunie. Zobaczmy, czy to zadziała. Tak. Tu czekoladowy jest jeszcze, jak mamy tego printa. Jak mamy kolejnego, czyli po usunięciu, no to już go nie ma. I kolejną rzeczą, którą możemy zrobić, jest podmiana elementu, czyli oprócz tego, że możemy naszą listę modyfikować w ten sposób, że będziemy do niej dodawać elementy, wyciągać elementy, usuwać, to możemy jeszcze zamienić jakąś wartość, czyli po prostu jakby wziąć konkretny indeks tej listy, to miejsce, które jest i powiedzieć, że to, co tam jest, to chcemy sobie zapomnieć, wyrzucić, chcielibyśmy, żeby było tam coś innego. Więc tutaj przykładowo podmieniamy sobie ostatni, tak, czyli ostatni z naszych smaków na malinowy. No i zobaczmy, co się wydarzy. No jest, ostatni stał się malinowym, więc ten kawowy zniknął i otrzymaliśmy malinowy. Jak widzicie, no, składnia jest bardzo czytelna. Po prostu mówimy, że ten element, tym razem go nie chcemy wypisać, tylko on ma się równać, tak jak tworzymy zmienną, temu elementowi, czyli to chcemy sobie wstawić tutaj. No i wypisujemy. Jakbyśmy się odwołali do pierwszego elementu, czyli w ten sposób, no to byłby o pierwszy, by się zmienił jagodowy na malinowy. Jak się odwołujemy do -1, no to się odwołujemy do ostatniego i ostatni się zamienia. Co ważne, nie możemy do naszej listy dodać elementu, który wcześniej nie istniał na niej, to znaczy elementu o indeksie, który nie istniał. Więc jeżeli byśmy, nasza lista ma tam 5, o 4, tak, elementy w tym momencie, w tym miejscu, jeżeli byśmy chcieli dodać do niej 45 element, no i powiemy, że to znaczy element o 45 indeksie, czyli tak naprawdę 46, że tam gdzieś daleko ma być smak cytrynowy. A co jest pomiędzy? No właśnie.
No, Pythonowi się to nie spodoba. Widzicie, tu wystąpił ten błąd, który jest znowu tego samego typu, co w sytuacji, w której próbowaliśmy odwołać się po prostu do nieistniejącego indeksu. No, ponieważ tak naprawdę tutaj dokładnie to samo robimy, czyli odwołujemy się do nieistniejącego indeksu i mówimy pod tym indeksem Pythonie drogi podstaw smak cytrynowy. No ale tego indeksu nie ma w tej liście. No i nie możemy nagle się odwołać do niego i powiedzieć, że tam ma coś być, bo co miałoby być pomiędzy tak naprawdę, tak? Czyli możemy dodać coś na końcu, jak chcemy to być, to będzie kolejny indeks, który jest wolny, następny, ale nie możemy gdzieś tam sobie stworzyć jakiegoś nieistniejącej wartości w ten sposób. Jeżeli byśmy chcieli coś dodać na końcu, no to powinniśmy skorzystać z funkcji, z metody append.